Dzisiejsze zapiski na działce. Chrońmy ziemię. Ziemia jest piękna, a natura mądra. Ma tylko jeden cel – życie. Ma jeden problem – jest nim człowiek. Człowiek niszczy, zamiast budować i współpracować z naturą. Tak, musimy jakoś żyć. Potrzebujemy domów, ulic, betonu, ubrań, żywności. Ingerencja człowieka w naturę jest bardzo duża i w większości negatywna. Nasza wygoda odbiera zwierzętom i roślinom ich siedliska. Wyjaławia glebę, zanieczyszcza to, co można zanieczyścić i zepsuć. Czy można coś z tym zrobić? Czy powinniśmy zejść do ziemianek? Na pewno nie jedna osoba o tym marzy. Co my robimy dla siebie, dla ziemi, dla natury? Stosujemy uprawę zgodną z zasadami permakultury. Permakultura daje nam możliwość naprawy tej sytuacji. Nie zabieramy naturze kawałka ziemi pod działkę, tylko staramy się wprowadzić działkę do tego naturalnego ekosystemu natury i łączyć interesy. To, co robimy na działce, ma być najbliższe tym naturalnym ekosystemom, ale chcemy oczywiście mieć jedzenie, ruch, estetykę. Nie przekopujemy ziemi, ponieważ ją to niszczy. Wyjaławia i rujnuje ziemię. Czy jeżeli ktoś wywróciłby nasz dom do góry nogami, cieszylibyśmy się z tego? Musielibyśmy to wszystko odbudować. I to samo dzieje się z życiem, które jest w tej części żywej ziemi. Jeżeli my ją przekopiemy, to powodujemy postawienie do góry nogami tego całego życia, które jest w tej ziemi. Czy ktoś przekopuje las i łąkę? Nie. A mimo to jest tam ład i harmonia i wszystko pięknie rośnie. Ściółkujemy glebę, bo przecież ani las, ani łąka nie są gołe. Ściółka pozwala okryć y, ziemię, utrzymać wilgoć. Y, pozwala na to, żeby ta ziemia nie porastała chwastami przez nas zwanymi roślinami pionierskimi. Nie usuwamy tych roślin pionierskich, czyli nie usuwamy chwastów, bo pionierzy są naturalnym opatrunkiem dla nagiej, rannej ziemi. Ludzie przecież nie chodzą na golasa po domu czy po ulicy, prawda? Pionierzy to jest takie ubranie ziemi. Gdy ściółkujemy ziemię, wtedy ta okrywa nie jest potrzebna. Rośliny pionierskie stają się niepotrzebne.
Kiedy wyrywamy chwasty, zaraz pojawiają się nowe. To jest zadziwiające, że większości ludzi to nie zastanawia. Dlaczego natura z uporem maniaka ciągle powoduje odrastanie tych chwastów? Człowiek mówi, że to są bardzo silne i inwazyjne rośliny, ale dlaczego nie zobaczyć by w tym jakiegoś głębszego sensu? Ziemia nie może być goła, musi być czymś pokryta i od nas zależy, czy będzie pokryta ściółką, czy będzie pokryta roślin, roślinami pionierskimi. Jest w tym duża sensowność i wyższy cel. Stosujemy różnorodność na działce. Czy ktoś widział łąkę albo las, w której rośnie tylko jeden rodzaj roślin? Na przykład łąkę, na której rośnie tylko trawa, albo na której rośnie tylko koniczyna. W naturalnych warunkach las czy łąka pełna jest roślin, bogactwa roślin, które wzajemnie się wspierają, które sobie nie przeszkadzają, nie zwalczają jedna roślina innej. Nikt nikomu nie przeszkadza, ani nikt sobie tam nie szkodzi. Stosujemy tylko naturalne metody nawożenia czy wzmacniania roślin. Czy ktoś nawozi albo odżywia w jakiś sposób las, zasila łąkę, na przykład gnojówką? Nie. Ten naturalny ekosystem tego nie potrzebuje. My przejściowo potrzebujemy. Potrzebujemy nawożenia i wzmacniania roślin, ale wykorzystujemy do tego wyłącznie to, co możemy sami wytworzyć z dostępnej materii organicznej, to znaczy z odpadków kuchennych, czy nazbieramy e, pokrzyw, czy jakichś innych roślin i zrobimy z tego po prostu e, gnojówkę. Jakiekolwiek problemy zagrażające naszej uprawie, czy to są ślimaki, czy to są jakieś tak zwane choroby, mączniaki, czy myszyce, to jest tylko informacja, że nie osiągnęliśmy jeszcze tego stanu naturalnej równowagi w naszym ekosystemie działkowym. Dążymy do samowystarczalności żywieniowej na tyle naturalnie, na ile jest to możliwe. Jakieś produkty musimy kupować, ale jakieś już nie będziemy musieli i to jest bardzo ważne, to ma znaczenie. Stosujemy trzy zasady etyki permakultury. To jest troska o ziemię, czyli troska o ten kawałek ziemi, który uprawiasz. Dzisiaj gleba jest zanieczyszczona, jest słaba przez stosowanie pestycydów, nawozów, sztucznej ochrony, chemicznej ochrony roślin. Powtarzanie tego co rok powoduje, że ta ziemia wymaga takiej sztucznej, chemicznej ingerencji, żeby mogła cokolwiek sensownego urodzić. Ale my nie chcemy jeść takich warzyw ani takich owoców.
Druga zasada permakultury to jest troska o ludzi, czyli dbanie o siebie i o wszystkich, którzy są dla nas w jakiś sposób ważni. Zapewniamy im zdrowe produkty, ruch, zaangażowanie się w tworzenie małych społeczności. To dzisiaj jest też bardzo ważne, bo przecież jak wiele osób dzisiaj jest samotnych albo odczuwa brak jakiegoś sensownego zajęcia. Tymczasem praca z ziemią, praca z roślinami daje tak potrzebny relaks i szczęście. Trzecia zasada permakultury to jest produkowanie i sprawiedliwe dzielenie się. Wzajemnie wymieniamy się produktami, nasionami, roślinami, informacjami, to też bardzo ważny zasób, czy pracą. Nie każdy może zrobić na działce samodzielnie wszystkie prace. Dlatego jest tak ważne, żebyśmy sobie wzajemnie pomagali i żebyśmy się dzielili nadwyżkami. Ktoś zapyta, jakie to ma znaczenie przy takim ogólnoglobalnym zanieczyszczeniu i, e, złym, i, złego trakto-, i przy złym traktowaniu ziemi, jakie to ma znaczenie, że ja uprawiam trzy ary ziemi inaczej, ar ziemi inaczej, jedną grządkę, balkon albo doniczkę. To ma znaczenie. To ma znaczenie dlatego, że ze skali mikro robi się z czasem skala makro. Poza tym mamy to zadowolenie, mamy tę radość, że nie przykładamy ręki do niszczenia ziemi, tylko do odradzania jej na miarę naszych możliwości. Więc w ten sposób nie szkodzimy naturze, tylko jej pomagamy. Ziemia jest piękna, a natura jest mądra. Działajmy, żeby ją ochronić.